Drodzy bracia i siostry, w tym tygodniu biblijnym otrzymujemy szczególne czytanie, jak na tydzień biblijny, o nawróceniu Szawła, późniejszego świętego Pawła. Szaweł jeszcze przed swoim nawróceniem świetnie znał Pismo Święte. Być może całe jego fragmenty, obszerne fragmenty, znał wręcz na pamięć. Kształcił się u najlepszych mistrzów ówczesnej teologii biblijnej, że tak powiem, u Gamaliela. I to kształcił się nie czytając tłumaczenia Pisma Świętego, tak jak to jest z nami. Tu czytał je w języku oryginalnym, w języku hebrajskim, studiując, można by powiedzieć, każde słowo, wnikając nie tylko w to, co my możemy słyszeć jako tłumaczenie, ale także, nie wiem, czy wiecie, że ważną sztuką w przypadku interpretacji Pisma Świętego Starego Testamentu zapisanego w języku hebrajskim jest tak zwana wokalizacja, ponieważ język hebrajski w zapisie nie używa samogłosek. Pisze się same spółgłoski. I wiele zależy od tego, jakie samogłoski wstawi się pomiędzy te spółgłoski. I to trwa do tej pory. Żydzi, a rabini dyskutują nad tym, jaka tam powinna być samogłoska, czy ta, czy inna, bo to czasami zmienia znaczenie, tak, nawet mocno zmienia znaczenie. Święty Paweł, wcześniejszy właśnie Szaweł, był mistrzem w tym wszystkim. I chociaż tak dobrze znał Biblię, tak dobrze znał Stary Testament i miał tak olbrzymią wiedzę dotyczącą tych spraw, to jednak był prześladowcą chrześcijan. Był człowiekiem, który niszczył Kościół. Jak Jezus Chrystus mówi do niego w objawieniu, czemu mnie prześladujesz? Znając Stary Testament, będąc ekspertem w Biblii, walczył ze Słowem Bożym, z Jezusem Chrystusem jako Słowem Bożym. Tak może być. Można mieć olbrzymią wiedzę, także wiedzę religijną i być człowiekiem dalekim od Boga i od Jego planów. Co więcej, być może niektórzy z was takich znają, takich, którzy się chlubią, chełpią swoją wiedzą, także wiedzą religijną, a są ludźmi, z którymi trudno wytrzymać, ludźmi, którzy być może także świadomie czy nieświadomie niszczą Kościół.
Są też świetni znawcy Biblii niewierzący. A więc ten tydzień biblijny, on nie służy temu, żeby poznawać tylko Biblię, lecz aby poznawać to, do czego Biblia prowadzi, bo ona przecież jest narzędziem. Święty Paweł, czy wtedy Szaweł, nienawrócony jeszcze, ciągle źle używał tej swojej wiedzy. Ona była dla niego narzędziem wywyższania się ponad innych, przekonania o sobie, że on jest kimś. Służyła tak naprawdę jego pysze, choć był sam przekonany, że służy Bogu, ale kiedy spotkał naprawdę Jezusa Chrystusa, kiedy Pan zrzucił go, jak to się mówi czasami, z konia, nie wiemy, czy jechał na koniu, ale na pewno zrzucił go z tej pozycji, którą sobie zbudował w sobie samym, zrzucił go z tej pozycji własnej pychy, rzucił go na ziemię, w humus, to znaczy, humus znaczy ziemia w języku łacińskim i od tego pochodzi słowo humilitas, a więc pokora. Szaweł odkrył, kim naprawdę jest, że jest pyszałkiem, że wcale Bogu nie służy, że siebie oszukuje, że w gruncie rzeczy, żyjąc w tym oszustwie, oszukuje także innych. I Pan pokazał mu, jaka jest ta jasność, która według niego była jego jasnością, że w istocie była to ciemność, dlatego stracił wzrok. To doświadczenie było tak potężne dla niego, że jak słyszeliśmy, 3 dni nic nie jadł ani nie pił. Można by powiedzieć, że przez 3 dni był w głębokiej depresji. Ale Pan Bóg takie doświadczenia nam daje, aby nas oderwać od naszej pychy, od tego przekonania, kim to nie jesteśmy. Przekonania często budowanego właśnie o wiedzę. Być może także naszą wiedzę religijną. Zawsze się trzeba pytać, czy ja w swojej religijności, w swojej wiedzy religijnej nie gardzę kimś. Bo pogarda, poniżanie drugiego jest zawsze jakimś rodzajem prześladowania i niszczenia tego kogoś, przynajmniej we własnym sercu. I Pan daje takie doświadczenia i nam, jak dał Szawłowi, aby nas nauczyć pokory, abyśmy zobaczyli, kim naprawdę jesteśmy. I że wiedza, jeśli nie prowadzi do Niego, jeśli nie prowadzi do spotkania, do rozmiłowania się w Jezusie Chrystusie, do odkrycia Jego miłości do nas, jeśli to nie prowadzi do Chrystusa, jest ślepą uliczką.
która prowadzi ostatecznie, przynosi śmierć, przynosi zniszczenie. Nie przypadkiem w tym świecie, jak wiecie, największe odkrycia naukowe, przynajmniej w XX wieku, najpierw posłużyły do celów militarnych, do tego, by zabijać ludzi, by tworzyć nowe rodzaje broni. Tak ciągle jest. Potem dopiero zaczęły być używane dla celów cywilnych. Tak jest chociażby z tym, bez czego nie wyobrażamy sobie funkcjonowania, nawet GPS chociażby. Stworzono je po to, żeby rakiety trafiały lepiej w cel. Potem oczywiście uwolniono i można z tego korzystać, podobnie z innych rzeczy. A więc to doświadczenie Szawła, że jak zresztą Pismo Święte mówi, wiedza nadyma, wiedza nadyma. Pokora prowadzi do Boga, do uznania tego, że potrzebuje Jezusa Chrystusa. I dalej, to, co ostatecznie sprawia, że Szaweł otwiera oczy, że zaczyna widzieć. Nie dzieje się to bezpośrednio poprzez działanie Pana Jezusa. Dzieje się to poprzez Ananiasza. Oczywiście, że Pan Bóg, że Jezus Chrystus mógł bezpośrednio, bez pomocy Ananiasza, bez tego narzędzia otworzyć oczy Szawłowi. Ale nie uczynił tego. Co więcej, musiał przekonać Ananiasza, żeby poszedł do Szawła, bo Ananiasz, który był chrześcijaninem, pokornym człowiekiem, mówi: Panie, jakże ja mam pójść do niego, skoro on tu właśnie przyjechał po to, żeby mnie aresztować i zabić? Ileż on zła uczynił już w Jerozolimie i tu też przychodzi, aby nas niszczyć. A Pan Jezus mówi mu: ja go wybrałem, idź, idź i uczyń to, co ja ci każę. I rzeczywiście Ananiasz nie swoją mocą, bo jak widzimy, bał się, ale mocą Chrystusa, opierając się, ufając Jezusowi, idzie do Szawła, składa na niego ręce i mówi przepiękne słowa. Nie mówi: ty nasz prześladowco, masz za swoje, dobrze, że cię to spotkało, spotkało cię to, na co zasłużyłeś. Wreszcie Pan Bóg sprawiedliwie cię potraktował. A Ananiasz mówi słowa: Szawle bracie, Szawle bracie, bo Ananiasz, prawdziwy chrześcijanin, uczeń Chrystusa, wie, że sam jest grzesznikiem i że nie jest lepszy od Szawła, że jeśli jest lepszy, to tylko dzięki mocy Chrystusa, nie sam z siebie. I dlatego przychodzi do Szawła, składa na niego ręce i daje mu doświadczyć tego, czego Kościół tak bardzo potrzebuje: miłości nieprzyjaciół.
Miłości nieprzyjaciół. I to otwiera Szawłowi oczy. Owszem, dzieje się to mocą Jezusa Chrystusa, ale przez tego człowieka i przez tę jego postawę, której Pan pragnie dla nas wszystkich, abyśmy i my otwierali innym oczy, aby poznawali dzięki nam miłość Boga. Tę miłość, o której potem święty Paweł będzie pisał w liście do Koryntian, gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a mówił, bo przecież miał te nie tylko wielkie zdolności, gdybym posiadał wszelką możliwą wiedzę, gdybym wszystko rozdał na jałmużnę, ciało wydał na spalenie, a był gorliwcem, gdybym to wszystko miał, gdybym to wszystko uczynił, a nie miał miłości, tej agape, tej miłości Bożej, gdybym tego nie miał, to wszystko na nic. To się do niczego nie przydaje. Bracia i siostry, to wszystko, co jest w Kościele, ten tydzień biblijny, Pismo Święte, prowadzi nas do spotkania z Jezusem Chrystusem, abyśmy przyjęli Jego miłość miłosierną i abyśmy ją nieśli dalej. I w ten sposób by świat poznawał Jezusa Chrystusa, poznawał Boga prawdziwego, tak jak Go poznawał przez tego wielkiego apostoła, najpierw prześladowcę, pyszałka, a potem świadka Jezusa Chrystusa, promieniejącego miłością świętego Pawła, który oddał swoje życie właśnie z miłości do Jezusa Chrystusa i z miłości do tych, którym Chrystusa głosił. Amen.